Dorota Gawryluk, witam Państwa w programie Lepsza Polska. Dziś o tym, jakie mogą być skutki największej afery szpiegowskiej ostatnich lat. Ucieczka na Białoruś sędziego Tomasza Szmydta to poważne zagrożenie bezpieczeństwa naszego państwa. Przez lata miał dostęp do najtajniejszych informacji. Sędzia sprawnie poruszał się też w politycznym świecie i ograł wszystkich, i służby, i polityków.
Mamy do czynienia z człowiekiem, który utrzymywał, czy wszedł w jakieś interakcje z Białorusinami już wcześniej.
Tą jego obecność trzeba widzieć w kontekście trwającej wojny w Ukrainie. Dzisiaj Rosja przeprowadza swoistego rodzaju nowy etap w wojnie kognitywnej przeciwko Polsce i krajom zachodnim, to jest tej ofensywy informacyjnej i połączonej z zagrożeniami konwencjonalnymi w postaci aktów dywersji, sabotażu.
Jak to jest możliwe, że nikt nie, na niego nie zwrócił uwagi?
Pozostawał trochę na boku pewnego rodzaju systemu osłony kontrwywiadowczej z racji tego, że był sędzią.
Jak popatrzymy, na jaki potencjał nie jest objęty osłoną kontrwywiadowczą, mający dostęp do informacji niejawnych i często weryfikujący te osoby, które mają dostęp do informacji niejawnych, mija dwadzieścia cztery lata.
Rośnie w naszym programie.
I z całym szacunkiem do moich kolegów ze służb, nie podnosi się larum.
Tych osób jest sto tysięcy, policzyliśmy, bo to są i prokuratorzy, i, i oczywiście ko- ludzie kościoła, są radcy prawni,
Jeszcze jest, jeszcze jest Kościół przecież.
Adwokaci.
e, są posłowie.
W Polsce jeszcze nie jest aż tak źle.
Tak.
O, <laughs> pociesza nas pan?
Że tutaj w porównaniu na przykład ze Słowacją, z Węgrami, gdzie faktycznie służby czy Moskwa ma znacznie większe wpływy niż po prostu wpływy na szeregowych albo średniego poziomu sędziów. Weźmiemy skandale w Bundeswehrze, gdzie po prostu całe stosy informacji wypływają.
Też prawda.
Czyli służby rosyjskie działają dość skutecznie.
No, czy powinniśmy zrobić coś więcej niż to, co, o czym mówi premier Donald Tusk?
W Polsce podstawowym problemem jest brak wrażliwości kontrwywiadowczej polskich polityków.
Politycy tak. powinni przejść w tym zakresie określone przeszkolenie, zanim obejmą stanowiska, za które odpowiadają.
To jest świetny wniosek. Jeden z wniosków to był taki, żeby jednak e, osoby wyłączone z e, certyfikowania były włączone w system, bo nie może być tak, że ktoś jest poza systemem służb i sprawdzania służb, bo to jest ważne dla bezpieczeństwa. Drugi wniosek, szkolenia dla polityków i pilnowanie, patrzenie im na ręce.
Obowiązkowe, obowiązkowe.